Ja zaraz powtórzę te pytania.
Pan przyjdzie do mikrofonu tutaj.
Tak, ja powtórzę te pytania. Ostatnie pytanie było takie, dlaczego pan prezydent Lech Kaczyński nie zdecydował się na opublikowanie aneksu do raportu o rozwiązaniu wojskowych służb informacyjnych. Te pytanie środkowe to było takie, dlaczego jeden z uczestników zespołu do badania katastrofy smoleńskiej, generał Petelicki, dostał kulę w głowę, a drugi generał został wiceministrem obrony. To były pytania. Proszę Państwa, więc tak, generał Petelicki chyba tak mi się, takie odniosłem wrażenie, że generał Petelicki postanowił, bo generał Petelicki był ze służb bezpieczeństwa się wywodził, nawet kiedyś w jednym z wywiadów powiedział, dlaczego tam właśnie wstąpił do S B, mianowicie po to, żeby spełniać dobre uczynki. Dokładnie tak powiedział, więc inni to do klasztoru idą, a on do S B, żeby dobre uczynki spełniać. No więc prawdopodobnie musiał boleśnie przeżyć weryfikację tę, która była na pro, u progu transformacji ustrojowej, i kiedy nastąpiła katastrofa w Smoleńsku, najwidoczniej pomyślał sobie, że to teraz jest moment, żeby się odegrać, że razwiedka wojskowa, ta soldateska, troszeczkę się skonfundowała. W związku z tym wysłał do pana premiera Tuska list otwarty, w którym bardzo krytycznie ocenił stosunki panujące w siłach zbrojnych, zażądał dymisji pana ministra Bogdana Klicha, no i dymisji innych dygnitarzy wojskowych, a nawet w tym liście otwartym przedstawił konkretne propozycje personalne. Więc to mnie bardzo zdziwiło, bo takich rzeczy się w listach otwartych na ogół nie pisze, a w każdym razie nie pisze się serio. Więc rozumiem, że było, był to jakiś, był to jakiś rodzaj takiej nerwowej bardzo demonstracji i trochę mnie zdziwiło, zdziwił mnie stopień pobudzenia pana generała Petelickiego, bo to normalnie, to mówię, inaczej się takie rzeczy załatwia, a nie w ten sposób. No i on ten amok jakoś w nim narastał, bo on nawet jesienią zaczął się odgrażać, że weźmie udział w Marszu Niepodległości, a nawet stanie na czele. No i widocznie tego już było za wiele i odwiedził go seryjny samobójca. I tyle. Natomiast generał Skrzypczak się zreflektował w odpowiednim momencie, że to jeszcze nie, chyba jeszcze nie tak, nie jest ten moment. No i za to tak odmiennie potoczyły się losy tych dwóch generałów. Jeden nie żyje, a drugi, co prawda, ponieważ generał Skrzypczak no, też się zbisurmanił, w związku z tym nie uzyskał, mimo że był wiceministrem obrony w randze generała, nie uzyskał od służby kontrwywiadu wojskowego certyfikatu dostępu do informacji niejawnych. Mówiąc krótko, nie ufamy tobie, prawda? No, y, y, trochę pewne światło na to rzuca okoliczność, że szef służby kontrwywiadu wojskowego, pan generał Nosek, już w dwa tysiące dziesiątym roku podpisać miał z F S B rosyjską porozumienie o współpracy. No i kiedy się to, kiedy się to wydało, kiedy ta rzecz została ujawniona, szef służby kontrwywiadu wojskowego został zdjęty ze stanowiska, jak to się mówiło w kołach wojskowych, chwytem za nosek. Został <laughs> wyprowadzony z, z tego stanowiska chwytem za nosek. <laughs> Więc, ale i generał Skrzypczak, jak państwo widzicie, utracił stanowisko, już nie jest wiceministrem obrony. W ogóle warto zwrócić uwagę, jakie to były perturbacje z obsadzaniem tych stanowisk, kiedy tworzył się rząd pana premiera Tuska. Otóż, jak państwo pamiętacie, w dwa tysiące siódmym roku Platforma Obywatelska miała gabinet cieni. To znaczy takich polityków, którzy szykowali się na objęcie konkretnych resortów w przyszłym rządzie. No i między innymi ministrem obrony, kandydatem na ministra obrony był pan Zdrojewski. Był pan Zdrojewski. Ale nie wiadomo skąd pojawił się pan Bogdan Klich z zawodu psychiatra. Być może, że stan Armii Polskiej uzasadnia powołanie psychiatry na stanowisko obrony. Ja nie wykluczam takiej możliwości, ale to było o tyle dziwne, że on ta... No jedna rzecz może wyjaśniać przyczyny, dla której pan Klich, a i pan Zdrojewski mu ustąpił bez gadania, został ministrem kultury. No, jako człowiek renesansu może być każdym, prawda, więc to nie jest.
Czym się zajmował pan Bogdan Klich oprócz tego, że był psychiatrą? Ano, był właścicielem Instytutu Studiów Strategicznych w Krakowie, ale niech nas ta nazwa nie zmyli, bo ten instytut się zajmował takimi strategicznymi kwestiami, jak na przykład wpływ kultury żydowskiej na kulturę polską. Więc szalenie strategiczna kwestia, jak najbardziej materia wojskowa stricte, prawda? No, ale dodatkową informacją, która może odgrywać rolę w tym wszystkim, było to, że ten Instytut Studiów Strategicznych korzystał z subwencji Fundacji Adenauera, niemieckiej Fundacji Adenauera, a niemiecka Fundacja Adenauera, to wynika z jej sprawozdania finansowego, dziewięćdziesiąt pięć procent środków, którymi dysponuje, ma z subwencji rządu Republiki Federalnej Niemiec, więc jest to po prostu taka skrzynka kontaktowa, za pomocą której rząd niemiecki różnych swoich tam współpracowników <laughs> wynagradza. No i okazało się, że na liście płac jest również pan Bogdan Klich i jego Instytut Studiów Strategicznych. Być może, że to przesądziło o jego nominacji na ministra obrony. Być może, że to przesądziło o jego nominacji na ministra obrony. No, potem został rzeczywiście zdymisjonowany. Moim zdaniem chyba słusznie, bo kiedy pan minister Klich ewakuował ten kontyngent z Iraku, to ja pozwoliłem sobie publicznie go zapytać, czy myśmy tę wojnę wygrali, czyśmy ją przegrali. No bo jeśli wygraliśmy, no to gdzie są łupy, gdzie są jeńcy, gdzie są branki, zwłaszcza te branki były ciekawe. No a jeśli żeśmy przegrali, no to kogo, kto ma być postawiony pod ścianą, bo nie może być tak, że państwo przegrywa wojnę i nikt <laughs> za to nie odpowiada. No oczywiście głuche milczenie było mi odpowiedzią, ale dlatego prawdopodobnie, że tam w Iraku nie było żadnej wojny, tylko operacja pokojowa. Państwo rozumiecie. No i to różnice, jak któryś, no generał Czempiński też się zreflektował w odpowiednim momencie, dzięki czemu nawet nie jest pociągany do odpowiedzialności za jakieś korupcyjne tam zarzuty, które mu w swoim czasie postawiono. No, teraz już wie, że ma być grzeczny i wszystko jest w jak najlepszym porządku, bo generał Czempiński też jest ze Służby Bezpieczeństwa, on nie jest z razwiedki wojskowej. Także tak to wynika, takie są, takie są te losy różnych ludzi, którzy są pokorni i niepokorni, a już takich jak trzeba jakoś, żeby zeszli z celownika, to się ich tam, że tak powiem, na z góry upatrzone pozycje, tak jak pana Tomasza Arabskiego, który został ambasadorem w Hiszpanii. Już wszyscy w Polsce o nim zapomnieli, prawda? I właśnie o to chodzi, żeby im, żeby zapomnieli, a potem jak już wszyscy zapomną, to on wróci i znowu będzie naszym umiłowanym przywódcą, prawda? To... Proszę. No tak jak, tak jak pan Pawlak, który teraz słyszałem, że będzie kandydował do Parlamentu Europejskiego. No, daj Boże każdemu, kto tam się dostanie, to już jest urządzony na resztę życia. A z tego, co wiem na temat sytuacji osobistej pana Waldemara Pawlaka, to jemu się parę złotych przyda. Także, zresztą komu by się nie przydało. No.